Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Właśnie jestem na spacerku e, z naszymi pieskami e, i jestem trochę czerwona i aktualnie mocno się złuszczam, e, bo nie siadł mi produkt z retinolem. Użyłam go w naprawdę niewielkiej ilości tydzień temu i do teraz wyglądam tak. To znaczy to wszystko to nie jest skóra, to też są resztki po e, kremie Cica, który ma odbudować moją barierę hydrolipidową, no ale i tak, i tak się złuszczam, i tak nie jest dobrze.
Psiaki e, już wyprowadzone po śniadanku. Woda na kawę dla mnie <laughs> się gotuje, ale przed tym, zanim sobie ją zrobię, muszę koniecznie nałożyć coś na twarz, ponieważ czuję takie ogromne ściągnięcie skóry. Dawno nie miałam takiego uczucia, ale to pewnie dlatego, że na zewnątrz jest zimno i Tomek podkręcił temperaturę w domu i pewnie jest zbyt sucho. I jak wstałam, to po prostu czułam, o, że mam taką skorupę. Nienawidzę tego uczucia, więc trzeba coś na twarz nałożyć. Serum nawilżające to jest chyba dobra opcja. O, kilka kropelek. Krem pod oczy. Kiedyś już Wam o tym mówiłam, ale ym, kilka lat temu byłyśmy razem z Pauliną na szkoleniu ym, uznanej makijażystki. I ona powiedziała nam, że jak wklepujemy coś pod oczy, to róbmy to właśnie tymi palcami, ponieważ one mają najdelikatniejszy nacisk, a że skóra pod oczami jest najbardziej delikatna, więc to jest świetna para. Te palce, co to jest? Serdeczny palec chyba, prawda? Serdeczny palec i okolice tutaj pod oczami. No i coś, czego nauczyła mnie mm, moja kosmetolog Monika. Otóż powiedziała mi, że nawet jak jestem w domu i nie zamierzam nigdzie wychodzić, to nawet zimą, w pochmurny dzień, powinnam stosować filtry, yy, powinnam stosować kremy z S P F-em, trzydziestka, pięćdziesiątka. Ja tutaj mam właśnie połączenie kremu na dzień z Lumene z S P F-em i to też jest fajna para. Pora na kawę.
We're not gonna make it. I don't feel the same as you. Why should I fake it? I don't love you like I used to.
Oh, it's a tragic story, but it happens all the time. In every category.
Wyprzedaże, wyprzedaże, która z Was zaszalała. E, właśnie dotarła do mnie przesyłka, na którą bardzo, ale to bardzo się cieszę. Przesyłka ze sklepu z bielizną Kinga. To jest jedna z moich ulubionych firm. Dadam. A więc tak, mam świetny komplecik majtki plus biustonosz i za ten piękny, cudowny komplet zapłaciłam tylko sto pięć złotych. Zobaczcie, sto pięć, nie oszukuję. I mamy tutaj majtki z koronki. Są to takie majtki z zabudowanym tyłem. Nie są one jakoś mocno wykrojone. Dla zainteresowanych jest to komplet Sara. Ja nie wiem, czy on jeszcze jest na stronie. Biustonosz to jest numer referencyjny. I z tym biustonoszem jest fajna sprawa, ponieważ nie jest on taki oczywisty. Nie wiem, jak mam to jedną ręką pokazać, ale on składa się z dwóch warstw. Taka warstwa wewnętrzna to cielisty tiul i to jest krój normalnego biustonosza, normalnej miseczki z takimi cięciami, z takim szyciem, który biust trzyma w kupie i w tych miseczkach właśnie siedzi nasz biust. Ale my w lustrze widzimy coś całkiem innego. Chociaż nie powiem, ja uwielbiam takie transparentne biustonosze. Wydają mi się bardzo seksowne, bardzo sensualne. Ale kochani, zobaczcie. Z zewnątrz widzimy taki topik bardziej zabudowany. Zobaczcie. I to jest tak jakby y, zszyte razem tylko tutaj y, w tym dole. No i od góry, czyli od zewnątrz w lustrze y, zobaczymy taką koronkę piękną z, z takimi właśnie cielistymi wstawkami i jest to taki inny rodzaj biustonosza, bo udający topik właśnie. I to mi się w tym komplecie spodobało, oprócz oczywiście ceny. No, moim zdaniem fajnie będzie wyglądać na przykład pod jakiś sweter, gdzie może coś wystawać, może być coś widać, jakiś taki właśnie szeroki sweter, może marynarka, kto wie.
Może bym się odważyła. <laughs> Chociaż nie sądzę, ale jest to jakieś wyjście właśnie dla bardziej odważnych dziewczyn, kobiet. Także ja jestem bardzo na tak.
Dzisiaj przychodzę z małym zastępstwem za Paulinę i jestem z kolegą tutaj takim czerwonym na środku czoła, więc jak każda influencerka na vlogu muszę ponarzekać troszkę, że mam syfka na środku.
I dzisiaj zastępuję Paulinę, ponieważ się cały dzień uczy, a więc muszę coś nagrać, żeby było ciekawiej, atrakcyjniej, milej, weselej, a nie tylko, że Paula siedzi i się uczy, no bo podejrzewam, że nagra mało do tego vloga, a ja dzisiaj mam taki dzień troszkę bardziej zabiegany, bo dzisiaj tak, odbierzemy paszport, zrobimy zakupy, pojedziemy do weterynarza zobaczyć wyniki od Bobika, kupimy Bobikowi rzeczy i coś jeszcze miałem zrobić, ale nie pamiętam. A, jeszcze każda influencerka musi pochwalić swoją nową fryzurą, tak zwana fryzura od garnka. Nie wiem, czy to wygląda ok, czy nie, ale na razie się przekonuję, Paulinie się nie podoba, więc możecie napisać, jak wygląda moja fryzura od garnka. Czy wy też tak macie, że macie milion siatek w domu i zawsze zapominacie je wziąć na zakupy? Ja dzisiaj nie zapomniałem. Od niepamiętnych czasów mam swoją. Nie wiem jak wy, ale my swojego królika nie podlewamy. Mega dziwne. Paula mówiła, że dzisiaj idziemy na siłownię, a tutaj kazała kupić mini burgery. Więc nie wiem, czy trzymamy się diety, czy nie, no ale biorę. Jak kazała, to trzeba się słuchać. Chciałem też powiedzieć, że nagrywanie vloga w miejscu publicznym jest mega krępujące i dziwne. Nie wiem, czy Paula wam mówiła dzisiaj w tym vlogu, czy nie, ale zdecydowała się iść ze mną na siłownię. Więc myślę, że małą motywacją będzie różowy bidon, który weźmiemy. Jakieś dobre piciu. Dobra, challenge zakupowy wykonany. Lista spełniona. Idziemy do kasy. Dobra, paszport odebrany. To jest mój pierwszy paszport w życiu, więc nie wiedziałem, że w środku jest plastikowy. Myślałem, że jest cały papierowy. A dlaczego go odebrałem i po co mi ten paszport? Może dowiecie się już niedługo w jakimś vlogu, wam Paula powie, mogę tylko lekko zdradzić teraz. Ale zobaczymy, bo wszystko planujemy i zobaczymy, czy nam wyjdzie. A teraz jestem pod weterynarzem i idziemy zobaczyć, czy Bobik jest zdrowy i jakiego wyniki badań. Wyniki odebrane. Kurde, takich badań nawet ja nie robię. Wszystko ma w miarę git, więc myślę, że będzie zdrowy i będzie z nami długo.
Jestem w kropce. Byłam wczoraj na zakupach i kupiłam dużo produktów po to, aby uświetnić dzisiejszy dzień, ponieważ wczoraj myślałam i dzisiaj też myślałam, dalej w tym błędzie żyłam. Yy, myślałam, że dzisiaj jest yy, tłusty czwartek, kochani. Wczoraj kupiłam drożdże, kupiłam mąkę, kupiłam twaróg, yy, mleko, kupiłam wszystkie produkty potrzebne mi do tego, aby dzisiaj od rana pichcić, przyrządzać, przygotowywać wszelkiego rodzaju tłustości.
Chciałam zrobić takie twarogowe oponki, chciałam zrobić trochę faworków i chciałam zrobić takie róże karnawałowe, do których zrobienia potrzebne jest takie specjalne narzędzie. Zaraz Wam pokażę jakie. No i myślałam, że po prostu ten tłusty czwartek będzie inny od tego, jaki był w zeszłym roku, bo w zeszłym roku, możecie to zobaczyć na vlogu, stałyśmy z Pauliną w długiej kolejce za przepysznymi wprawdzie pączkami, no ale ta kolejka długa, pączków niewiele, rachunek duży, więc pomyślałam sobie, że zrobię coś innego, coś, czego w ciągu roku nie jadamy, yy, i padło właśnie na te trzy rzeczy, ponieważ nie umiałam się zdecydować. No i dzisiaj odpaliłam telewizor, a o tłustym czwartku ani widu, ani słychu. I co zrobiłam? Odpaliłam internet, aby zobaczyć, kiedy ten tłusty czwartek jest. I wiecie, co się okazało? Że dopiero za tydzień. A mi ta ślinka cieknie. Nie widać tego, ale cieknie. <laughs> Mentalna ślinka mi cieknie po prostu. Na te wszelkiego, wszystkie smakołyki po prostu. No i pomyślałam sobie, że zrobię tak, taką próbę generalną przed tym tłustym czwartkiem. Co myślicie? Zrobić taką próbę generalną, czy nie? Chyba zrobię, tylko jeszcze nie umiem się zdecydować, co takiego zrobię. No bo nie przygotuję tego, tego i tego. No bo to już będzie taki tłusty czwartek, przedpremierowy całkowicie. No a jednak chcę bardziej celebrować ten dzień, więc zrobię jedną z tych rzeczy. No i teraz się zastanawiam, oponki twarogowe, te róże karnawałowe, czy może faworki? <laughs> Mam dylemat. Ostatnio pokazywałam Wam, że kupiłam w Biedronce takie suszone mango z chili. Wprawdzie miało być bez chili, a ja kupiłam dwa opakowania z chili, ale tak mi zasmakowało to, co je było, to, co było w środku tego opakowania, że powiem Wam, że to już jest czwarte opakowanie. Także polecam spróbować. Te osoby, które lubią mango, na pewno polubią to mango, którego Wam teraz nie pokażę, bo zostało samo opakowanie. Zanim pójdziesz z psami na spacer, zadam Ci jedno pytanie.
Boję się.
Odpowiedź A, B lub C.
Mhm.
Oponki, faworki, róże.
Oponki, faworki, róże.
Hmm. No rozumiem. Oponki.
A nie róże, bo jednak róż, róże.
Najmniej roboty? Najmniej roboty?
Róże.
Bo?
Róże, powiedz róże?
Dobra, róże.
No i bardzo dobrze, i padło na róże. Także męska decyzja podjęta. Będą róże, ale najpierw obiad, niestety.
Bo ja, bo ja tu rządzę w tym domu, więc podjąłem, <laughs> więc podjąłem, podjąłem męską decyzję.
Tak, ty rządzisz, ty podjąłeś decyzję. Tak.
Pamiętaj, róże.
<laughs> Ale najpierw obiad, niestety.
No.
Kevin powiedział, że mam włączyć aparat i nagrać, więc...
Nie, ja chciałem powiedzieć, jak sobie radzę na zastępstwie, bo chciałem ci pokazać, ile już...
Jakie zastępstwie?
No bo dzisiaj robię zastępstwo na vlogu za ciebie. Z tego, że tutaj widzisz, ja tutaj wszystko dokumentuję.
O, paszporcik, proszę bardzo. Dwie sekundy.
Zakupy. Wszystko.
A co masz po osiem sekund?
No bo ciężkie jest nagrywanie vloga.
Trudno ci się nagrywa? A pokaż, co nagrałeś o tym paszporcie.
Że go odebrałem. Dobra, paszport odebrany. To mój pierwszy paszport w życiu.
<laughs> Fajne!
O, widzisz?
Podoba mi się, że nagrywasz vlogi. Uważam, że robisz lepsze vlogi niż ja, Kevin.
Takich badań nawet ja nie robię. Proszę bardzo. Wszystko ma w miarę git, więc myślę, że będzie zdrowy i będzie...
Nie jest źle, musimy ci zrobić badania. Nie może być tak, że królik jest bardziej przebadany od ciebie.
Patrz. Bo ja się dobrze czuję, jestem zdrowy. Dzisiaj przychodzę z małym zastępstwem za Paulinę i z kolegą z takim czerwonym na środku czoła.
<laughs> Jaki influencerka typowa.
No cicho, tak powiedziałem! Takim czerwonym na środku czoła. Więc jak każda influencerka to muszę narzekać troszkę, że mam syfka na środku. I dzisiaj zastępuję Paulinę, ponieważ...
Jesteś genialny.
O, widzisz, zastępuję cię.
Piona. To telefonem.
A, jeszcze jak każda O.
Jestem z ciebie dumna. Dam ci buziaka.
influencerka muszę pochwalić swoją nową fryzurą. Tak zwana fryzura od garnka. Nie wiem, czy to wygląda ok, czy nie, ale na razie się przekonuję, Paulinie się nie podoba, więc możecie napisać, jak wygląda moja fryzura od garnka. No i wszystko.
Jesteś genialnym influencerem, Kevin.
Pa. Nie wiem jak wy, ale my swojego królika nie podlewamy. Mega dziwne. Więc tak.
Tak, jesteś dobrym influencerem. Teddy też daje lajko.
A powiedziałeś, że dzisiaj idziesz na siłownię? Bo ja już powiedziałem.
Nie, nie powiedziałam jeszcze. Patrz, nawet ty powiedziałeś, a ja nie.
Kupiłem ci bit na specjalnie, żeby cię zmotywować. No.
Wow.
Nic nie powiedziałaś, nie nagrywasz vloga.
Nagrywam!
Nie nagrywasz.
Właśnie nagrywam.
Co masz nagrane? Śmiejesz się ze mnie, mam sekund, ciekawe ile ty masz.
Nie, ja mam nagrane, Kevin. Ja mam nagrane i tutaj.
No już ci chcę okrzyczeć, że nagrywasz telefonem.
Czekaj. No dobra, ale to tylko pierwsza scena. I mam też tutaj na aparacie.
Tutaj?
Tak, tutaj na aparacie, ale to nie da się tego pokazać, jak nagrywam. Więc pokażę ci teraz.
No dobra, no obiecamy ci, no zobaczymy, no w tym vlogu.
Wyłączaj. Tak. Obiecałam fajnego vloga i będzie fajny vlog, mówię ci.
No tak, bo jestem na zastępstwie.
Tak, bo jesteś, <laughs> bo jesteś na nim ty. Ten vlog będzie przez ciebie najlepszy. Dzięki tobie i przez ciebie.
To, że wieszam pranie też mam nagrać?
Możesz.
O, witam serdecznie w wieszaniu prania.
Perfekcyjna, perfekcyjna pani domu. Kevin staje.
Dzień dobry.
Kevin powiedział, że mam włączyć nagrywanie jeszcze raz i coś chce mi powiedzieć.
Bo wiem, co ci chciałem powiedzieć, ale czemu ja tak siedzę jak taki worek?
No. <laughs> No nie wiem, tak usiadłeś.
Byłem dzisiaj w Auchanie, nie?
Auchanie, no.
Oszą.
Mhm.
Oszą.
Mhm.
I robię sobie zakupy, nie?
Mhm.
Normalnie.
Mhm.
I podchodzi do mnie taki dzieciak, taki normalny, nie wiem, z jedenaście lat, dziesięć, nie?
No. No.
I pyta się mnie, cześć, czy masz pożyczyć szesnaście groszy, nie?
Mhm.
I wiesz, że nie miałem?
szesnaście groszy.
No. I było mi przykro.
I głupio ci się zrobiło.
No.
To trzeba było mu po prostu iść do kasy i kupić to, co chciał.
Nie pomyślałem o tym, a nie wiem, co chciał kupić, bo robiłem zakupy i byłem daleko od kas.
O, biedaczek.
Ale ciekawe, czy ktoś mu pożyczył szesnaście groszy, czy nie.
Mam nadzieję, że tak.
Bo chyba mu brakło do jakiegoś picia albo czegoś. I uświadomiłem sobie, że trzeba mieć gotówkę, nawet jakieś głupie drobne, bo dosłownie miałem tylko jeden grosz w portfelu i kartę.
Ojejku. Niesamowite.
No.
Biedny dzieciaczek.
No biedny.
Pozdrawiamy cię, dzieciaczku, jeżeli nas oglądasz.
No.
O, jak ostatnio byliśmy u babci, to mieliśmy taką rozmowę z moim kuzynem, że mężczyźni są we wszystkim najlepsi. Że mężczyźni są najlepsi w sprzątaniu, bo i u mnie w domu Kevin sprząta lepiej, i w domu moich rodziców, muszę to przyznać.
Ja po prostu sprzątam.
Czekaj, czekaj, czekaj! I w domu moich rodziców muszę przyznać, że tata też sprząta lepiej niż mama. Serio. Nie wiem, czy to kiedykolwiek to mówiła, ale tata sprząta tak, mama sprząta tak jak ja, przeciętnie. No i właśnie mój kuzyn powiedział też, że sprząta lepiej od, od swojej partnerki i ustaliliśmy, że właśnie w tym są mężczyźni lepsi w sprzątaniu, bo są dokładniejsi. Czekaj, czekaj. Było też, była też mowa o gotowaniu i podobno mężczyźni są też w gotowaniu lepsi od kobiet, bo są...
No bo szefami kuchni są z reguły faceci. Z reguły.
Okej, więc mężczyźni też gotują lepiej, mają jakiś tam lepszy zmysł smaku i tak dalej, i tak dalej. Więc gotują też mężczyźni lepiej i tak doszłam do wniosku, że okej, skoro ty wszystko robisz lepiej, to co rób? Ja będę od ciebie lepiej pachnieć. I...
Nie, bo męskie perfumy też są bardziej intensywne.
Od damskich? To ja będę się po prostu dużo psikać.
Męskimi.
Dużo będę się psikać po prostu. Jak moje perfumy na mnie przestaną po prostu pachnieć, to ja będę po prostu, wiesz, dopsikiwać, żeby leżeć i pachnieć.
Dobrze.
E, no ale to tak pół żartem, pół serio. Babcia wtedy na mnie spojrzała tak. Paulincio. <laughs> Chyba jej się nie spodobało to, że uważam, że mój facet powinien sprzątać w domu. Nie wiem. Eee, no, ale tak. Kevin sprząta e, bardzo często i bardzo dobrze. E, ja staram się częściej od niego gotować. E,
Powiedz, jak mnie wczoraj zhejtowałaś. Powiedz widzom.
Boże, ale twoja zapiekanka, Kevin, była naprawdę nieudana.
Po, powiedz.
Ja cię kocham strasznie, ale ona była naprawdę nieudana.
Nieudana. Półtorej zjadłem, była dobra.
A ty jesteś niemiła.
To nie jest, że niemiła, tylko że w tej zapiekance była woda.
Jaka woda?
Przecież tam było wody na tyle centymetrów.
A, jak ty zrobisz zapiekankę, to jest, pokaż mnie, pokaż mnie, bo ja powiem, żeby widzowie widzieli. To jest tyle śmietany i to wszystko i tak pływa, więc ta woda to była po prostu z jakiegoś makaronu albo z czegoś.
Ale to jest śmietana, a ty właśnie, no...
A, dobra.
I była niedopra- to mięso było bez smaku, po prostu czułam, jakbym jadła po prostu mięso takie bez przypraw, bez niczego.
Hejtujesz. O Jezus, masakra, po prostu mięso.
Suchy makaron! Nie, no to nawet... Ej, a czy ty ten makaron w ogóle gotowałeś w wodzie z solą?
Tak.
Na pewno?
Tak.
To tak nie smakowało, totalnie nie. No akurat, yy, akurat musisz się jeszcze nauczyć robić zapiekanki.
Ja po prostu nie dowalam tyle przypraw, soli i wszystkiego, bo to jest niezdrowe, bo delikatnie, lekko przyprawione. Ty się nie znasz.
Okej.
Ona się kiedyś znała, pokaż ją. Kiedyś się znała. Ona teraz się nie zna. Oczekiwania versus rzeczywistość.
Okay. <laughs> Się! Pokazałam ci środkowy palec, ale i film zbanują. Pokażę ci za kamerą. Kochani, ja wam tego chyba w sumie nie mówiłam. Ja, nie, ja już nie wiem, co ja mówiłam, a czego nie mówiłam, ale byłam u lekarza dwa dni temu. I wiecie co? Dowiedziałam się, że jestem już po pierwszym rzucie mojej choroby. Muszę jeszcze jeść codziennie pół tabletki metizolu, dlatego że Yy, no, jeden jeszcze współczynnik po prostu jest zaburzony i sugeruje, że no po prostu ta choroba może wrócić, e, więc musimy go zniwelować i więc nie mogę odstawić kuracji e, tabletkami do zera, natomiast wiecie, już, już nie muszę być po prostu e, pod taką stałą opieką. E, dopiero za trzy miesiące idę, czy, albo za dwa do endokrynologa, już nie muszę robić pełnych badań, tylko tarczycowe, bo te tabletki już raczej nie będą wpływały na moją wątrobę i, i resztę, resztę tam narządów i tak dalej. Więc to, to jest dobry znak. I jest to właśnie mm, znak, że mogę zacząć robić rzeczy, które miałam zabronione. E, I czuję się teraz trochę jak pies zerwany ze smyczy. Jestem no dwa dni po tej dobrej e, informacji, wiadomości. I wiecie co robię? Idę na siłownię. Ha! Idę zrzucić kilka zbędnych kilogramów, trochę się poruszać, e, uaktywnić znowu moje mięśnie, ponieważ były w trybie leżącym przez ostatni czas, bo dochodziłam do siebie, regenerowałam swój organizm, nabierałam sił i tak dalej, więc no, mogę wreszcie zrobić coś innego niż siedzieć albo leżeć i idę na siłkę. Nie będę też się przemęczała, no bo to nie o to chodzi, że mam teraz, wiecie, dać swojemu organizmowi mocnego kopa, po prostu idę sobie na bieżnię, tak o się poruszać, bo nie chcę chodzić na spacery, bo jest zimno, brudno i Wiem, że jak będę chodziła na siłownię, to będę bardziej motywowana niż jakbym miała sobie, nie wiem, tam cel ustawiony codziennie, żeby robić kroki. Nie zrobiłabym tego, ale wiem, że jak Kevin chodzi na siłownię, to trzy razy w tygodniu będzie mnie ze sobą ciągnął i no, i idę się właśnie pakować na siłkę.
No to pora na ym, tłuste pyszności, nie w tłusty czwartek. Specjalnie na tą okazję kupiłam wielką butelkę oleju. Mam już zrobione ciasto naleśnikowe, ale jest on troszkę gęściejsze niż takie, z którego faktycznie robimy naleśniki. To już mi się olej podgrzewa. No i najważniejsza rzecz, takie specjalne foremki. Specjalnie dla Was znalazłam to, pod jakim hasłem macie tego szukać, więc jak sobie wpiszecie w Google'a rozetki, foremki do smażenia ciastek, właściwie chodzi o te rozetki. Rozetki to jest takie słowo klucz, to na pewno znajdziecie. I są różne kształty, z różnych kształtów wychodzą różne ładne, piękne kwiatuszki. Ja akurat mam takie. I teraz te foremki wkładam do oleju, aby one się rozgrzały. Dobra, i teraz tak. W jednej ręce trzymam aparat, w drugiej ręce trzymam tą foremkę. No nie jest to zbyt komfortowe, no ale dobra, może, może wezmę najpierw to. Myślę, że ta foremka już jest rozgrzana, więc teraz wkładam do tego ciasta. Jak skwierczy, a skwierczy, to jest ok. Więc zanurzam i patrzcie, jakie cudo. A teraz bym musiała sobie pomóc widelcem. O, i wyszedł nam taki piękny kwiatuszek, który gdy zbrązowieje, trzeba będzie przewrócić. No i tak robimy z każdym po kolei. Najważniejsze jest to, aby nie przelać, czyli razem z krawędzią i od razu na olej. No i tak po kolei. Dobra, napotykamy pierwsze trudności. Te pierwsze ciastka fajnie mi odeszły od tej foremki, a te drugie nie chcą. I teraz nie wiem, co jest grane. Kolejna partia też do wyrzucenia. Dobra, wiem, wiem, w czym był kłopot. Otóż miałam za dużą temperaturę. Olej był po prostu zbyt gorący. Gdy wyłączyłam i trochę odczekałam, no to zaczęło mi się robić tak, jak chciałam. Czyli ja tutaj muszę po prostu zmniejszyć temperaturę. I po problemie. I rozetki się, o, pięknie się zaczynają otwierać.
Jeszcze tak nie do końca, ale idzie w dobrym kierunku. Jak już wyczujecie temperaturę, to pójdzie gładko. Pierwsza partia nadaje się już do tego, aby obsypać cukrem pudrem. O! Mówię wam, warto. Zobaczcie, jak już uzyskacie odpowiednią temperaturę, chwilę to trwało, ale w końcu mam, to zobaczcie, jak to ciasto ładnie odchodzi. Robią się takie falbanki, wystarczy trochę widelcem podważyć i już. Teraz już mam to trochę za zimne, biorę to. Tak. Zobaczcie, jaka fajna falbanka, wystarczy leciutko i mamy to. Także nie zniechęcajcie się, jak wam tak od razu nie będzie wychodzić.
Czuję zarówno podekscytowanie, jak i lekki stres. Jestem już pod siłownią. Idę podpisać umowę. O Jezus. Nie wiem, czy chcę tam iść. Tak chcę i nie chcę w sumie.
Które to ciastko? No które?
Różyczka.
No które, która różyczka już?
No. Oj, nie liczyłem.
Mniej więcej.
Dużo, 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 dużo różyczek. Dużo różyczek.
Czyli miałam rację, że to mają być różyczki, nie?
Przecież ja powiedziałem, że to mają być różyczki.
<laughs>
No.
Faktycznie. To była przecież twoja decyzja.
Ja miałem rację. Ja, no tak.
Miałeś rację, Tomek.
Miałem, tak. To miały być różyczki.
Miałeś rację.
Smacznego, pyszne.